To by mogliby wymalować.
Ksiądz krzyż trzeba, musimy naprawić, a tu jest
Tam, gdzie jest ten jakiś taki?
Tak, tam gdzie jest ten, no.
sygnaturka. I sygnaturka ma, nie ma sznurek, nie trzeba, byśmy drzewo jeden kupili, tylko nam ukradli.
I ten dzwon tam jest jeszcze.
No ale czy dzwon jest?
Tam w środku jest ten dzwonek.
Jest dzwon, no widzisz go.
Jest tam, jest w środku.
A, jest w środku,
Jest dzwon, jest wszystko.
Tak.
no to dobrze. To dobrze.
To trzeba doprowadzić tą kaplicę, no bo to ludzie, no 70 lat po wojnie nikt palcem nie Po to tu jesteście.
Ale ja się dziwię, jak malowali dach, robili, że oni tego nie pomalowali wtedy. No nikt nie zwracał uwagi na to wtedy.
Teraz wszyscy chodźcie sobie, zrobimy zdjęcie przed głównym wejściem do
Oni mieli dach zrobić, ale
No tak.
kaplicy.
nie dach.
Zrobi nam Janusz.
No ale to by mogliby wymalować.
Pojechały do renowacji i dzisiaj one zdobią tą kaplicę. Ołtarz oryginalny został porąbany w latach 70. przez ludzi tutaj urzędujących i spalony ten oryginalny. Dzięki księdzu Kamińskiemu dowiedziałem się, że było tutaj wiele relikwii. Uchowały się dwie, które są dzisiaj w muzeum, w archiwum diecezjalnym w Tarnowie. Ksiądz rektor Jacek Soprych, bo Jacka, księdza rektora ja nie witałem, ale my po fachu to możemy się czasem nie witać tak od razu. Witam księdza rektora Wyższego Seminarium Duchownego. Ksiądz Jacek dał nam, proszę, to jest mszał oryginalny z tej kaplicy. To dzięki księdzu on tutaj się znajduje, ale podstawka do niego nie pasuje nijak, jak tutaj księża widzicie. Ja liczę, że wy tam zanurkujecie, gdzie jest przy...
Już jest przygotowywany.
O, proszę bardzo, dobrze, to już jesteśmy do przodu. Chciałbym teraz powiedzieć jeszcze jedno, że pani prezes Filipów Ewa oddała kiedyś do muzeum, a późniejśmy odebrali muzeum diecezjalnemu tryptyk, który został oprawiony, jest tutaj, został przywieziony dzięki naszemu przyjacielowi Zbyszkowi Górowskiemu, konserwatorowi, który jest z nami również od początku i który te wewnętrzne drzwi montował. To mamy zamiar powiesić w tych trzech wnękach. Tu, tam i tam. To będzie tak, tu jak w środku będzie. To jest obraz 1900 roku, a więc wpisuje się w epokę. Dlaczego o tym mówię? Kaplica, projekt kaplicy został, znaczy Sanguszkowie zlecili wykonanie projektu kaplicy w 1858 roku. Ta kaplica była budowana końcem XIX wieku, mniej więcej w tym czasie, kiedy budowana była kaplica grobowa książąt Sanguszków na Starym Cmentarzu. Tamta budowana była w latach 869-871.
Od czerwca, bo w czerwcu Sanguszkowie dostali zgodę na tamtą kaplicę. Tutaj nie musieli dostawać zgody, bo to były ich dobra, więc ta kaplica została wybudowana. Jak Państwo popatrzycie na schody wychodząc, są one dokładnie takie same jak te przy kaplicy cmentarnej i dokładnie tak samo zrujnowane. Próbowaliśmy to naprawić, ale pandemia nam przerwała roboty, ponieważ chcieliśmy to, my nie mamy pieniędzy. To jest własność książąt Sanguszków. Książęta Sanguszkowie zgodę nam dali na robotę wszystkiego, czego byśmy nie chcieli, tylko zapomnieli o pieniądzach. Tych pieniędzy nie dostaniemy. Więc robimy to własnym sumptem i dlatego wszystkich Państwa tutaj poprosiłem, żebyśmy wspólnymi siłami doprowadzili tą kaplicę do stanu, jaki ona mniej więcej, do stanu, jaki ona miała przed II wojną światową. Pani Helenka powie, co tu było i co zostało wyniesione już za jej bytności. A resztę myślałem, że są jakieś zdjęcia. Poprosiłem naszego kolegę, pana Tomaszewskiego, Marka, który jest z nami, cieszę się, bo on nam będzie potrzebny nawet do księdza Krzysztofa, do archiwum diecezjalnego, bo tam jest dużo klisz. Być może tam znajdą się jakieś zdjęcia. Tak naprawdę to my nie wiemy, jak ta kaplica dokładnie wyglądała, bo nie ma zdjęć. Możemy przypuszczać, ołtarz nie jest ten i nie tak wyglądał. Pani Helenka mu zaraz powie, tam wisiał obraz z tyłu, jak ona tutaj zaczęła <clears throat> się interesować tą kaplicą. Tu się odbywały, proszę Państwa, wielkie uroczystości w tej kaplicy. Księżna Konstancja, były dwa klęczniki jeszcze chciałem powiedzieć. Jeden to był księżnej Konstancji, a drugi to był dla księdza, który odprawiał tutaj nabożeństwa. Dwa klęczniki. Dotarłem wczoraj do dokumentów w Miejskiej Bibliotece i to pewnie ksiądz Krzysztof będzie wiedział z księdzem Piotrusiem, gdzie ja może ten dokument za chwilę pokażę. Z wieńca grobowego srebrnego, wykonanego ze srebra, odlano kielich do tej kaplicy. Konsekrował go Wałęga, biskup Wałęga. Biskup Wałęga był bardzo zaprzyjaźniony z Konstancją Zamoyskiej Sanguszkową. Tak urodził się ostatni pan Roman, pan na zamku Roman Sanguszko. W 1901 roku Romek się urodził, tak. Urodził w 1901 roku. Tu w tej kaplicy ochrzcił go Wałęga. Biskup Wałęga tu go ochrzcił.
I Konstancja wtedy ufundowała dwa kościoły jako wotum dziękczynne za urodzenie się Romana. Jeden to jest kościół między innymi w Porębie Rannej. Tak, to są wotum dziękczynne. Tatuś był 30 lat starszy od Konstancji. Mówią niektórzy, że to wotum wdzięczności nie powinno być dla tatusia, ale nie będziemy wnikać w szczegóły historyczne. Hrabiance też się mogło przydarzyć. Proszę Państwa, tutaj odbywały się, dzięki księdzu Krzysztofowi znowu. Pokazał mi zdjęcie, tutaj pani Ewa Filipów zrobiła dokładną odbitkę z 1913 roku. W 1913 roku do Konstancji przyjechał bratanek Stanisław Kostka-Zamojski. Młody chłopak, 24 lata, jakbyśmy to liczyli. Różne możecie Państwo spotkać datowania, bo ludziom się tam się trochę historykom myliło. Przyjechał w odwiedziny. Konstancja wyjechała powozem do Tarnowa. Obok towarzyszył jej orszak konny. Więc na jednym z koni jechał Kostka, Stanisław Kostka. A czemu Państwo stoicie? Siadajcie przecież. No ja nie wiem, po co wy stoicie. A ja tu sobie mogę stać. Stanisław, to ja to taki ważny nie jestem. Stanisław Kostka Zamojski. Pod mostem jak przejeżdżali, to szanowni Państwo, co się stało? Koń się spłoszył Stanisławowi i zaczął biec. Z naprzeciwka jechał rzeźnik do Tarnowa. Koń uderzył bokiem w dyszel wozu tamtego rzeźnika. Stanisław spadł, uderzył głową prawdopodobnie w ten beton, który okalał tory kolejowe, podtrzymywał tory kolejowe. Wzięto go do powozu Konstancji, ale do zamku nie dojechał. Chciano wezwać lekarza. I na tej ścianie, co siedzą tutaj pani Helenka, przy tej ścianie jest zdjęcie. To zdjęcie, proszę księdza, tu jest zrobione, jednak tu. To przez Tarnowskiego było zrobione fotografa. Jest trumna z otwarta trumna z ciałem Stanisława Kostki Zamojskiego. Przyjeżdża do dworu jego ojciec, przyjeżdża brat. I z dokumentów też wynika, tu nie ma pewności, że ciało było eksportowane z tej kaplicy do kaplicy na Starym Cmentarzu w Tarnowie. Eksportowanie, czyli przeniesienie do miejsca, gdzie ciało oczekuje na pochówek. Dokładnie taka jest definicja.
I czy było przeniesione, czy nie było, tego pewności nie mamy. Faktem jest, że pogrzeb Stanisława odbył się w Maciejowicach. Jest on pochowany w grobowcu rodzinnym Zamoyskich w Maciejowicach. Jako trzecia osoba do tamtego grobowca złożona. Dwie poprzednie zostały przeniesione, tak jak zwłoki dwóch pierwszych pochowanych możnych tego rodu Sanguszków do naszej kaplicy na Starym Cmentarzu w Tarnowie. Dopiero trzeci pochówek był bezpośrednio do krypty kaplicy Sanguszków na Starym Cmentarzu. Tu odbywały się też wigilie. Marzy mi się, żeby może w przyszłym roku, jak już doprowadzimy kaplicę, żeby tu odprawić w takiej scenerii, prawda, tego parku pasterkę. Jak trzech księży poproszę, to będzie pasterka rzechowa. Proszę Państwa, poprosiliśmy Państwa dlaczego? Tak jak powiedziałem, chcemy doprowadzić tą kaplicę do jako takiego porządku, żeby były zachowana epoka, w której kaplica została wybudowana i w której funkcjonowała, czyli do II wojny światowej. Ten obraz, koło którego ksiądz Krzysztof tam siedzi teraz po prawej stronie, to jest taka trochę podróba współczesna, ale żeśmy go tu zrobili. Niemniej jednak za chwilę poproszę Zbyszka Górowskiego, żeby opowiedział, bo przyniósł tam taki duży obraz, popatrzcie dzisiaj. Z tyłu za państwem tam stoi, jak pan dyrektor siedzi. I może ten obraz byśmy powiesili tutaj, gdzie wisi nasz papież, Jan Paweł II. Chcę prosić księży o to, żebyście mi pomogli, bo już mi pomogliście dużo, ale więcej. Żebyśmy tutaj jest zakrystia, proszę. Będę prosił też, żebyście tam później weszli, wszyscy zobaczyli. Ta zakrystia była dobrze wyposażona. Po wojnie to rozsabrowali wszystko i nie okłamujmy się, nie wynieśli tego Niemcy. Rosjanie ich to nie interesowało, chyba że się coś świeciło i było złote. Natomiast rozszabrowali nasi, tak jak nasi wywieźli Konstancję Zamoyskich Sanguszkową, stąd na wozie, bo u księży dokonała żywota, tak też rozszabrowali resztę, co tu było do rozszabrowania. Będę miał prośbę do Państwa dziennikarzy, żebyście napisali, jeżeli ktoś ma jakieś pamiątki, a są, można jeszcze w 70., 89 roku, dobrze mówię, albo w 79. Jak Staszek Potempa świętej pamięci pisał Wielki Przewodnik po Tarnowie, tam jest artykuł o Gumniskach tutaj, o siedzibie rodowej. I tam już wtedy autor Tomasz Żak pisze wyraźnie, że można kupić jeszcze rzeczy pochodzące z Pałacu Sanguszków w Tarnowie. Można kupić.
Na Allegrach, teraz na Allegrach, wtedy jeszcze tych Allegrów nie było, ale może chodziły w sprzedaży. Po prostu to, co było rozszabrowane, można było kupić. To samo stało się z Biblioteką Rodową książąt Sanguszków, która w 1945 roku, jak ją Rosjanie przewrócili, szukając zapewne niewiedzy w książkach, została przewieziona w 1949 roku do magazynów miasta Tarnowa i w tych magazynach przeleżała do 1949 roku. I ostatnio trafiłem na dokument, który mówi, że nie tylko Kraków z Katowicami się podzielił tą biblioteką, a na skrawku takim papieru jest adnotacja, że do Wrocławia sobie wzięli 733 tomy książek. No tak sobie wzięli, bo sobie podpisali, nie było komu tego przypilnować. Rozszabrowana, najlepiej ją było podzielić. Francuskojęzyczne dzieła znajdują się w Katowicach, co lepsze w Krakowie, te 733 we Wrocławiu tomy, a reszta popłuczyn została w Tarnowie, tak jak już. To Ewa Stańczyk, pani dyrektor biblioteki, zawsze nad tym boleje, mówi, tyle mamy, tyle zostało. Nie wiem, co jest jeszcze w archiwum w Mościcach, tam się wybiorę, bo zapewne dokumenty powojenne mogą tam być, bo tam jest też ładny bałagan, jeżeli chodzi o te sprawy, bo to nie jest tak poukładane, jak to ma ksiądz na przykład w archiwum, że tu ma Sanguszków, tam ma to, tam ma tamto. Tylko to jest tak troszeczkę. Trzeba czasem coś wygrzebać. Ja tak trafiłem na inne materiały, ale to nie o tym mam mówić. Chcę Państwa prosić o to, o pana Tomaszewskiego, żeby właśnie był uprzejmy, bo zrobił bardzo dużo dla Tarnowa, robiąc te albumy wszystkie. Bardzo panu za to dziękujemy. Żeby pan był uprzejmy, jak ksiądz Krzysztof udostępni, bo mówił, że udostępni te klisze. Może byśmy tam coś ciekawego znaleźli odnośnie tego. Przeprowadziliśmy 2 lata temu, ja przyniosłem dla księdza ten wywiad, z synem ordynansa Romana Sanguszki. Z panem, jak on się nazywa, pani Helenko, pani przypomni.
Pan Czosnyka?
Panem Czosnyką, z panem Janem Czosnyką, dziękuję.
Tak.
Pan Jan Czosnyka opowiedział nam tutaj swoje dzieje, jak on to widział. No ale to już tak troszeczkę trzeba by było Spuścić zasłonę milczenia, ponieważ wiek pana Jana Czosnyki, już nie będę mówił, nie wypominam nikomu wieku, ale wiecie Państwo, troszeczkę trzeba, powinny wymagać ten dokument lekkiej weryfikacji, może tak powiem.
Barbara Krynicka.
Proszę?
Barbara Krynicka żyje podobno w Belgii.
Żyje w Belgii? No właśnie.
Słyszałem, że Piotrek Kopa ma chyba do niej telefon, albo Paweł Chwałek.
Córka Krynickiej, tak?
Tak, córka, która jest na zdjęciu z pogrzebu.
Z pogrzebu, tak? Wiem, że ostatnia w 68 roku, z tego co wiem, zaraz to Andrzeja dzieci, żebym nie popsuł czegoś.
3 lata temu
Andrzeja i de Bourbon zmarła ostatnia w Krakowie w 68.
Bo z nią Antek rozmawiał na pewno przez telefon.
Tak. Andrzeja de Bourbon, wiem, że w 68 roku zmarła w Krakowie, ostatnia hrabina.
To wiem.
Ród się rozpierzchł w 39 roku, jak Państwo wiecie doskonale, Roman Sanguszko ucieka albo wyjeżdża, jak to woli. Kto pisze, to tak pisze. Z pałacu Sanguszków, zabierając z sobą swojego syna, córkę Wandy z Krynickiej, Turzańskich, Zamojskiej, Sanguszkowej, żony Romana, która umiera w 1937 roku w Londynie, ponieważ teściowa jej nie kochała do końca, więc problem był z pogrzebem. Dopiero w marcu 1938 roku odbył się pogrzeb i też w tej kaplicy. Z tej kaplicy wyruszył ostatni książęcy pogrzeb na Stary Cmentarz w Tarnowie w marcu 1938 roku.
Są zdjęcia na nasu.
Proszę?
Są na nasu zdjęcia, ja panu mówiłem.
Tak. To był ostatni pogrzeb, a ostatni pochówek w kaplicy książąt Sanguszków. I tu Państwa, kto będzie z Państwa chciał, po naszym spotkaniu będziemy mogli zwiedzić kryptę. Dzięki pani dyrektor tutaj klucze czekają, które żeśmy sami sobie zrobili też, kryptę w kaplicy książąt Sanguszków na Starym Cmentarzu w Tarnowie. Też zaprosimy Państwa, tylko nam chwilę zejdzie jeszcze u pana dyrektora, bo tam musimy ustalić, tu ustalenia zostaną dokonane. To Państwa dziennikarzy też później zaproszę za jakąś godzinę. Proszę Państwa, ja praktycznie mógłbym jeszcze opowiadać długo. Czy Roman Sanguszko mam dla księdza, tu do archiwum też oddam wszystkim, listy, które pisał Roman do rodziny właśnie pana Czosnyki. One powinny być udostępnione dla Tarnowian. Te listy są, ja je mam skserowane oczywiście, nie mam oryginałów, nikomu nie zabieram. I jak Państwo będziecie, moi kochani dziennikarze, mówię kochani, bo sam nim byłem, Prosić, to powiedzcie, że my nikomu niczego nie chcemy zabrać, tylko żeby nam po prostu pożyczyli, my sobie zrobimy kopię, bo to dzisiaj technika, wiecie Państwo, raz, dwa, trzy, wszystko będzie jak trzeba zrobione.
Szukacie Państwo zdjęć, szukacie Państwo dokumentów.
Jakichkolwiek dokumentów szukamy, szukamy zdjęć, szukamy opisów, szukamy pocztówek z tamtego okresu czasu, szukamy, bo proszę mi wierzyć,
I to wszystko dotyczące przede wszystkim kaplicy.
nie tylko kaplicy, całego obiektu, całego pałacu, w którym się znajdujemy, jak też kaplicy cmentarnej, bo to jest powiązane z sobą. W tym samym okresie budowana była kaplica, co i kaplica cmentarna. Tu, jak powiedziałem, w 1858 roku zlecono projekt, zrobienie projektu i była budowana w tym samym mniej więcej czasie, trochę dłużej, niż kaplica na starym cmentarzu. Proszę tak jeszcze raz mówię, zwrócić uwagę na schody, one są identyczne jak te przy kaplicy na starym cmentarzu. Identycznie ten sam fachowiec musiał robić, bo nawet te łączenia metalowe, które Państwo tutaj zobaczycie, to są takie same. Jak wyjdziemy stąd, to poprosimy jeszcze, tylko załatwimy sprawę tutaj. Poprosimy panią Helenkę, zaprowadzi nas tutaj 20 metrów dalej. Tam są pochowani dwaj niemieccy żołnierze. Też koło tego nic nie zostało zrobione. W czasie II wojny światowej tu stała armata. Ponieważ chyba albo pocisk był mokry, albo jakiś defekt miała ta armata. Jak odpalili, tak się rozerwało armatę. I oni tutaj zostali. Także się w czasie wojny nikt nie bawił w sentymenty, wykopali dwa dołki, zakopali ich tutaj na tym. Po wojnie, Helenka opowie, przyjechał syn jednego z nich tutaj. Dwa razy byli, pani Helenko, tak?
To był, tak, syn szukał ojca, który...
Dwa razy byli. Powiesili tutaj nawet wieniec na drzewie.
Tak.
I miała być wielce zrobiona ekshumacja. Nigdy do tej ekshumacji nie doszło. Ja próbowałem się dowiadywać, ile kosztuje taka maszyna, żeby to sprawdzić, jak tam, ale to na razie przekracza nasze wszelkie. Także też będę prosił, może by się znalazł ktoś, kto ma takie urządzenie i by zechciał sprawdzić, czy jak, w którym to miejscu, bo dokładnej lokalizacji. To mniej więcej pani Helenka nam pokaże. Także ta kaplica ma dużo, dużo jeszcze by opowiadać, ale to nie po to, żeśmy tutaj przyszli. Chcę teraz, żebyście się Państwo zapoznali z tą kaplicą. Z księży będę prosił księdza Tadeusza Bukowskiego, który jest z nami, jego sobie zostawiłem na koniec, bo to jest przyjaciel Naszego Komitetu Opieki nad Starym Cmentarzem. On nam bardzo dużo pomaga z Ewą i dlatego będę chciał, znający się bardzo dobrze na sprawach historycznych, żebyście wszyscy panowie i księdza proszę, księże Tadeuszu, zasłonili mi księdza pewnie, niedobre te dziennikarze. No i żebyście ustalili, czy ten obraz, który tam pan dzisiaj przyniósł, ten duży z tyłu, czy on by tu pasował do tego wnętrza. Żebyśmy ustalili, co możemy, co by ksiądz rektor to jest kochany i od razu jest bardzo otwarty, mówi, że już tą podstawkę widzę, tą plastikową, to mi się tu niedobrze robi. Bo to przecież ona pasuje w sam raz do tamtej epoki.
Panie profesorze, ale to uczennica kupiła taką pamiątkę, zostawiła.
Ja wiem, my ją poświęcimy elegancko. Także żeby się Państwo zastanowili, co z tymi relikwiami, czy by ich tutaj nie wystawić. Dokumenty są, dokumentów tam ksiądz Krzysztof to ma dużo, bo ja nie liczyłem, nie miałem czasu, ja miałem te dokumenty w ręce, ale to tam jest tych dokumentów. Ile będzie tych relikwii, proszę księdza?
Oj, około 50 na pewno.
O proszę, o to ja policzyłem do 20, to słabo liczę.
Poświadczeń autentyczności, tak.
Tak, tyle jest poświadczeń autentyczności.
Relikwii, które się znajdują.
Co Ewusiu chciałaś?
Jednej rzeczy pan profesor zapomniał powiedzieć. W opisie pogrzebu ostatnich chyba z Sanguszków jest napisane, że w czasie mszy grała fisharmonia.
Tak, tak właśnie.
I może ona gdzieś jest.
Ewusiu, dziękuję bardzo. Właśnie, mam dokument. Ewusiu, ty jesteś kochana, tyś powinna być moją żoną. Proszę Państwa, proszę księdza, tutaj była fisharmonia. Mam dokument, jest dokument, tak jest. Proszę Państwa, w tym dokumencie jest napisane, że jak wyprowadzano zwłoki Wandy Sturzańskiej Sanguszkowej, to grała fisharmonia. Ja mam lupę, ale tu w tym miejscu jest napisane. Grała fisharmonia. Ja porozglądałem się w fisharmonii, jakbyście jeszcze księża kochani fisharmonię mieli. No macie tam gdzieś schowaną, no nie wierzę. To fisharmonia, moim zdaniem fisharmonia stała tu. Tu stała. Gdzie indziej by tu nie miała, albo tam. No to właśnie, gdzieś tu stała. I jeszcze jedno, jest to kaplica, szanowni państwo, która ma centralne ogrzewanie. Wam jest zimno, ale tu jest centralne ogrzewanie, tylko że nie grzeje. Proszę, to jest to centralne ogrzewanie, tu było, bo tu na pewnej części i na tamtej części pałacu było już centralne ogrzewanie. Ogrzewane powietrzem była ta kaplica.
Ale tylko to jedno było.
Księżna Konstancja spędzała tu dużo czasu. Dziękuję. Pani prezes, co ja bym zrobił? Fisharmonia, no właśnie, tak ja o niej gadałem cały tydzień, ja sobie zapomniałem. Więc tak, proszę księży, potrzebujemy fisharmonię, które stąd trzy. Helenka powie, co wynieśli z tej kaplicy do innego kościoła. Cztery.
Jeszcze stojak pod Ewangelię, drewniany.
Stojak na Ewangelię drewniany, to już księża zadecydują, jak to będzie wyglądać.
No tak, tak było.
Pani Helenko, dla pani wszystko. Proszę Państwa, chciałbym, żebyście Państwo teraz, i księży będę prosił, zajdźcie tutaj, do zakrystii. Zobaczcie, jak to wyglądało. Tu była jakaś szafka pewnie w tej wnęce. Nie mam pojęcia, jak to mogło wyglądać. Macie większą wyobraźnię jak ja w tych sprawach. Bardzo wszystkich proszę. Później pójdziemy do pana dyrektora. Usiądziemy na spokojnie, zapiszemy co trzeba i sprawa będzie załatwiona. Moją sekretarką jest pani Ewa Filipów, żeby była jasność. Ona zapisze za mnie wszystko, ja sobie zapomnę później. Tak jak powiedziałem. Księdza Tadeusza proszę, żeby mi pilnował też Ewy. Jakoś to wspólnie zrobimy, że będziemy mieć wszystko zapisane i dopilnujemy później. Więc proszę Państwa, zastanówmy się najpierw nad tym dużym obrazem może, później nad tym, co tu trzeba by było jeszcze przynieść, sprowadzić. Pani Helenka, teraz poproszę Panią Helenkę. Niech Pani tu przyjdzie, Pani Helenko. Tu, Pani Helenko.
Dziękuję.
Pani powie, co Pani tutaj zastała.
Tutaj jeszcze, no tutaj była jeszcze taka Matka Boska duża z dzieciątkiem Jezus, tutaj taka duża, którą zabrała pani, która tutaj dawniej pracowała, pani Józia Radzik.
Proszę, proszę bardzo.
Bo jak był ten magazyn tutaj w tej kaplicy, no to ona to zabrała i zabrała świętego Józefa też. A i jeszcze tutaj była taka święta Jadwiga na katafalku, która stała na holu kościuszkowskim. Więc to zabrane było do księży na Serca Jezusowego na Rzędzinie, ta święta Jadwiga, a ta Matka Boska do Filipinów przy dworcu tam została zabrana. A tego świętego Józefa to ona sobie zostawiła. No i tutaj jeszcze jest taki obraz Matki Boskiej, który wisiał tutaj z tyłu za tym ołtarzem.
To jest ten, Helenko?
Ołtarz, tak, tylko jest ramos inne założone. No i później był tutaj, majówkiśmy zaczęli już później odprawiać i tak do tej pory tak się to toczy. No i tyle, dziękuję.
A jeśli chodzi jeszcze o
Jest ta fotografia?
O, tak, matko.
Przy trumnie.
Tutaj.
Czy... <clears throat> Gdzie on jest na tej fotografii z pogrzebu?
Tak, jest tutaj.
No to go... O, proszę.
Takiej wnęce
I to jest on?
Tak, tutaj.
ta święta Jadwiga.
Tylko że pani Helenka mówi, że ramień są jeszcze.
W naszym kościele przy Dworskiej.
Tak, tak, u góry tam.
Tutaj ramy nie widać, ale ona jest bardzo
A ta Matka Boska, taka duża z dzieciątkiem Jezus, to jest zabrana do tam przy dworcu w tym kościele.
No to był.
To są Filipiny, tak? Czy tak?
Czyli on powinien być tu.
Misjonarze.
Misjonarze, to tam jest zabrane. No i tyle.
Wydaje mi się w ogóle, że to zdjęcie to jest z tej ściany.
Nie, to tu.
Później tuśmy mieli majówki, ksiądz taki Wąchała mówił, może byśmy otworzyli tą kaplicę po tym wszystkim.
To jest na tej ścianie. Nie? Była taka wersja, że to jest brama do Jerozolimy, ale napis na śladku
No i tak te majówki się odbywają do tej pory, wie pan.
A ławki nie są autentyczne.
wieńca byłby od okna.
Nie, to dyrektor Woźny kupił takie, bośmy mieliśmy pieniądze, krzesła i te stoliki, to tak gdzieś do sali.
Czyli on jest pod bramą. Czyli zdjęcie jest wykonane na tej ścianie, tylko tutaj, Gdzie są okna.
No ale tuśmy włożyli, bo nie było co i tak do tej pory mamy.
Więc właśnie, okna
A ten
Jak
są późniejszym
ołtarz, który tutaj teraz...
ten ołtarz jest od zakonnic,
Nie.
Kaplica mogła być ciemną kaplicą tylko z tym lustrem nad ołtarzem.
od tych, jak one, służebniczki. To jest od tych zakonnic ten
Tego nie
To jest gumnic.
ołtarz właśnie. To z górny, naprzeciw ulicy, tak, tak.
No właśnie. Z tego zdjęcia wynika, że jest
No i to tylko tyle.
Czyli co?
A tak tośmy sobie kupili tą Maryjkę, składaliśmy się razem z księżmi tę Chodnik ten dywan, to myśmy sobie pokupili i tak mamy do tej pory.
Trzeba że na ścianach a nie
Co możemy, to ten papież to kupił dyrektor Sokoła ze mną na spółkę, bo idziemy na emeryturę, cośmy kupili. To przyniosła pani Wachowska, to przyniósł Tuczeń, ten obraz.
A okna nie mogły być już, jest zasłonięte.
I ten też my dostali od księdza takiego, co chodził po kolędzie, taka rodzina przyniosła nam ten obraz.
Nie?
No i tak ma udekorowany ten.
Jest zasłonięte.
No, no to tyle.
Dziękuję serdecznie.
No, dziękuję serdecznie.
Czyli ten obraz już wystoi.
To można było zapytać zakrystii.
Ja się zapytam państwa kilka razy.
No ja mówię.
No to przecież tam było, proszę pani, po prawej stronie.
Szafa sobie zakrystii
Zowiadali, była.
była. Mamy szafę, to mamy szafę, ksiądz mówi, że proszę księdza zapytać, mamy szafę do zakrystii.
Tak zobaczyć.
I chciałbym zaznaczyć, że kaplica
Oskarżony
W Polsce.
Tak, i krok pierwszy.
No, tak.
Tutaj na środku był jakiś obraz wyżej i Matka Boża na
Na kaplicy.
Tak. I tutaj jest krzyż, który
No.
Krzyżu.